Jedziemy. Marek Chochla, witam serdecznie, firma budowlana Woźniak.
Witam, dobry wieczór.
Marek, gratulacje, zacznę od ciebie. Trzy gole, hat-trick w takim spotkaniu jak dzisiaj to naprawdę bardzo ważne gole, bo przegrywaliście trzy jeden do stanu sześć trzy. Kapitalna gonitwa.
Tak, druga połowa przełamała lody. Udało się odrobić dwubramka, dwubramkową stratę. Wygraliśmy. Z tego co wiem, chyba jesteśmy już w Ekstraklasie.
Będę liczył wieczorem? Chyba tak, ale będę liczył. Pokazujecie dzisiaj po raz kolejny, już to powtarzam, charakter. Nie jest łatwo dostawać takie piękne jeszcze bramki od rywala i podnosić się. Tak naprawdę pokazaliście tym, że no ta ekstraklasa wam się należy.
Tak, dostaliśmy dwie bramki od przeciwników, no stadiony świata, dwa okienka. <clears throat> Do przerwy trzy jeden, no trochę załamani schodziliśmy. Wychodzimy na drugą połowę i już krzyknęliśmy, że nie mamy nic do stracenia, siadamy na nich. Dało dobry rezultat.
Co się stało w przerwie meczu, że z trzy jeden potraficie sześć trzy wyprowadzić wynik? A właśnie co się stało na tej przerwie, bo chyba to było tak naprawdę też kluczem w tych rozmowach i, że tak powiem, waszych relacjach, bo złość panowała wielka.
Nawodniliśmy się, pożartowaliśmy trochę, no i tak jak mówię, no Koza powiedział, że, że musimy wygrać, nie ma bata. Dołożyliśmy cztery pięć bramek w drugiej połowie, wygraliśmy sześć trzy. Chylimy czoła przeciwnikom, bo naprawdę wytrzymali, wytrzymali też ciśnienie. Brakło im chyba trochę sił w końcówce, wykorzystaliśmy to. Dzięki Bogu wygraliśmy.
Podejrzana sprawa z tym nawodnieniem. Nie wiem, czy nie trzeba sprawdzić kontrolą anty-, antydopingową, czy to nie było czegoś innego w tych napojach.
Tylko Oshi, tylko Oshi.
Tylko szyi. No właśnie, kończymy sezon. W zasadzie już niedużo zostało. Jesteśmy na finiszu tych rozgrywek. Wchodzisz dopiero do tego zespołu, ale jak oceniasz potencjał tej drużyny po tych trzech, dwóch, ilu meczach? Ile mecz zagrałeś?
Dwa w pucharze, dwa w lidze, cztery.
Po czterech meczach. Jak oceniasz potencjał swojego zespołu?
No myślę, że, że ta ekstraklasa chłopakom się należała. Musimy trochę też popracować jeszcze przed tą ekstraklasą. Zobaczymy, czy będziemy coś szukać, dokoptowywać kogoś do składu, czy, czy utrzymamy to, co mamy, bo no, paka mi się wydaje spokojnie na utrzymanie w ekstraklasie jak najbardziej.
Jest progres. Nie grałeś na hali, ale na hali jest awans do Ekstraklasy i skoro mówicie tak wszyscy, że tu jest awans, też będę to sprawdzał. Na Orliku, no to naprawdę w dwóch sezonach zrobić, w jednym, w jednym roku tak naprawdę, bo, bo w jednym roku gramy, chociaż kalendarzowym dwóch, yy, zrobić dwa awanse do Ekstraklasy to naprawdę szapoba.
Tak, no chwała chłopakom, bo, bo wiem, że bardzo im zależało. <clears throat> Nie są przelewki, bardzo im, bardzo się starają, wyrywają się na te parę godzin, na te dwie godzinki, żeby tu dojechać do Jazdowska też jest troszeczkę yy, odległość. Yy, no nie tracimy czasu, jak już przyjeżdżamy, to już na serio. Zabawa zabawą, ale też trzeba, trzeba się przyłożyć.
I ostatnie pytanie. Dobry jesteś, więc chyba zostaniesz w tym firmie budowlanej Woźniak, bo chyba cię nie puszczą.
E, <laughs> nie wiem, zobaczymy, co chłopaki powiedzą. No. Ja tylko pomagam, no. Staram się jak mogę. Mam nadzieję, że, że będą wyrozumiali, przyjmą, przyjmą mnie pod skrzydła.
Dziękuję za wywiad.
Również dziękuję.